Dzień dobry, bardzo serdecznie witam wszystkich. Chciałabym wszystkich mieszkańców całego Ponidzia i również turystów, kuracjuszy zaprosić na wystawę do Buskiej Galerii Sztuki Willa Polonia w przestrzeni Projekt Historia. Wystawę czasową, którą teraz prezentujemy, to jest śladami buskich Norbertanek. Zaczynając od tym, co za mną właśnie widać, piękny XVI-wieczny tryptyk, jak również krucyfiks, również z początku XVI wieku. Ta historia zaczyna się właśnie od hotelka, z którego pochodził Dzierżko, Dersław, fundator klasztoru Norbertanek w Busku. Dzięki uprzejmości naszym księżom z lokalnych tutaj parafii możemy pochwalić się wystawą czasową, którą prezentujemy na obecną chwilę i gdzie mamy piękne zbiory, zabytki liturgiczne z lokalnych kościołów. Również ornaty, które są z XVI i XVII wieku, jak również cała ta historia obrazująca, jakimi śladami, gdzie przemieszczały się norbertanki buskie, wędrując z Buska po spaleniu klasztoru i po kasacji tego klasztoru. Zawędrowały również do Pińczowa, gdzie w 1864 roku musiały i tak opuścić popauliński klasztor i zostały skierowane już trzywiekowe zakonnice do klasztoru Norbertanek. Dzięki właśnie uprzejmości Norbertankom mamy piękne zbiory, zabytkowe kroniki, woluminy z XVIII wieku. To, czym właśnie żyły ówczesne buskie Norbertanki. Sprawozdania z wizytacji, jak również piękne zabytkowe pieczęcie z wizerunkiem świętego Norberta. Jak również herb naszego miasta nawiązuje do monstrancji, czyli atrybutu świętego Norberta.
Gdzie była lokalizacja klasztoru? Czy one miały jakiś budynek klasztorny własny? Jeżeli tak, to gdzie i czy są jego ślady, czy i do jakiego kościoła one się udawały? Czy to był coś w stylu klasztoru Franciszkanów w Pińczowie i nie istnieje? Gdzie one miały swoją lokację?
Lokalizacja klasztoru buskich Norbertanek znajdowała się w tym miejscu, gdzie teraz możemy spacerkiem powędrować śladami właśnie mniszek. Klasztor istnieje do dzisiaj, a oczywiście to nie jest ten pierwotny budynek. Aczkolwiek za czasów Długosza budynki były dwa. Był to klasztor żeński i męski, gdzie część żeńska była oddzielona wysokim murem. Później norbertanki No, po spaleniu klasztoru musiały się udać do Pińczowa i tam ten budynek nie był w dobrej kondycji. Przeciekał, wymagał remontu, lecz no, mniszki nasze buskie po tym, jak tutaj miały naprawdę bardzo dobre warunki gospodarcze, ponieważ w pewnym okresie czasu były właścicielkami 27 osad. To jest niebywały majątek. Przechodząc po kasacji klasztoru, przechodząc do Pińczowa, no niestety musiały wyżyć ze skromnych pensji. Budynek, który i tak miał już inne plany, ponieważ ordynat Aleksander Wielopolski w Pińczowie miał już swoje inne plany związane z budynkiem poklasztornym i mniszki, trzy wiekowe siostry musiały się udać właśnie do klasztoru w Imbramowicach. Przechadzając się po naszym mieście, możemy jeszcze natknąć się na ślady norbertanek. Wystarczy wejść do rynku, przejść przez park i obok kościoła Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny znajdują się stare budynki poklasztorne. Aczkolwiek ten budynek wygląda bardzo niekorzystnie na obecne czasy, ponieważ od wielu lat stoi niewyremontowany. Ale wchodząc na teren klasztoru możemy zobaczyć na jednej ze ścian zewnętrznej piękne dwie tablice pozostałości pamiątki po norbertankach buskich. Jedna tablica jest w nawiązaniu do jednej z mniszek Zofii Chomantowskiej, a druga do Konstancji Kochanowskiej. Po decyzji, która zapadła w 1820 roku, norbertanki zostały przeniesione do budynku popaulińskiego w Pińczowie. Jest to budynek, który dzisiaj istnieje w Pińczowie, mieści się w nim obecnie Pińczowskie Samorządowe Centrum Kultury. W Pińczowie mniszki przebywały przez pewien okres czasu. Nie mogą, to był klasztor zamknięty, nie mogły z niego wychodzić. Gdy chciały skorzystać z przysługującego im wyjścia do ogrodu, który znajdował się nieopodal, musiały napisać też specjalne pismo o pozwolenie na wyjście do biskupa. Oczywiście dostały tą zgodę, jednak stan zdrowia, jak również skromne możliwości finansowe nie pozwoliły mniszkom na to, aby mogły ten budynek ze swoich pieniędzy wyremontować. Jednak wiekowy ksiądz wytoczył mniszkom proces, które musiały za koszty sądowe zapłacić z własnej kieszeni. Skończyło się na tym, że posługę duchowną sprawowali u mniszek w Pińczowie reformaci.
Proszę nam powiedzieć, jak udało się pani zgromadzić tak cenne artefakty? To jest XVI, XVII wiek. Jakim cudem pani je wydobyła z zakamarków kościołów?
Dzięki uprzejmości, tak jak już wspomniałam wcześniej, naszych tutaj lokalnych księży, udało się bezproblemowo wszystko wypożyczyć. Bardzo mi zależało, żeby na wystawie znalazł się tryptyk z pierwszej połowy XVI wieku, a w zamian ksiądz zaproponował, że dostanę jeszcze na wystawę tutaj do galerii XVI-wieczny krucyfiks, który jest po konserwacji, więc to była naprawdę nie lada gratka, żeby coś takiego zgromadzić. Przygotowując się do tej wystawy w ferie, wybrałam się do Muzeum Archidiecezjalnego w Krakowie na ulicy Kanoniczej, żeby zerknąć, podpatrzeć. Okazało się, że naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Tam również był podobny tryptyk, więc u nas też. Więc chcemy, żeby to było naprawdę nasze wystawy, wystawy czasowe na odpowiednim poziomie. Natomiast będąc w klasztorze sióstr Norbertanek w Imbramowicach, siostrą archiwistką była przecudowna 90-letnia siostra Antonia, która ma świetny wzrok, świetny słuch. Wypożyczyła w zasadzie wszystko, co tylko mogliśmy sobie zażyczyć, oczywiście w związku z buskimi Norbertankami. Piękny obraz XVIII-wieczny nieznanego artysty, który pochodzi z XVIII wieku. Również tutaj kroniki ręcznie pisane pięknym, czytelnym pismem w języku polskim. Ale bazując na części buskich Norbertanek, można się jeszcze oczywiście dowiedzieć wiele, wiele ciekawych innych rzeczy. Siostra Antonia opowiedziała, że no to jest klasztor klauzulowy, zamknięty, nie można tam wejść, nie można spotkać się i porozmawiać z siostrami, mówiąc już takim potocznym językiem face to face. Jest to wszystko za kratami. I siostra opowiedziała, że kiedyś przyszła pani historyk sztuki. Widząc jeden z obrazów, prawie się przeżegnała i oniemiała, ponieważ u sióstr w klasztorze jest bezcenny obraz namalowany przez Brueglera Starszego na miedzianej blasze i no to jest naprawdę światowej klasy obraz. Więc na pytanie, skąd on tu jest, no jak to siostry wzruszyły ramionami, on zawsze tu był. Więc niebywałe skarby sztuki sakralnej, jak również wysoki poziom artystyczny tych dzieł, które gdzieś tam się jeszcze znajdują po klasztorach, jest niebywały. W klasztorze sióstr Norbertanek w Imbramowicach jest obraz Brueglera Starszego, Matka Boska z Dzieciątkiem w girlandach. Wysokiej klasy, przepiękny obraz. Oczywiście on już pojawia się na niektórych wystawach w muzeach diecezjalnych czy archidiecezjalnych.
Być może będzie taka szansa, że podczas kolejnej wizyty w zakonie sióstr Norbertanek w Imbramowicach uda mi się wejść do klasztoru, oczywiście za zgodą, i sfotografować obraz właśnie Brueglera. No, na obecną chwilę mamy tylko tutaj w gablocie małą miniaturkę tego obrazu, gdzie bardzo chętnie wszystkich zapraszam, żeby można było tu wejść do naszej części galerii i zwiedzić. No, na razie w miniaturce. W 1864 roku trzy wiekowe mniszki zostały przeniesione do ostatniego punktu, do klasztoru w Imbramowicach. Dzięki uprzejmości sióstr na wystawę zostały wypożyczone piękne pieczęcie, jak również kroniki z wizytacji tutaj buskich mniszek. Na wystawie jest również akcent z Krzyżanowic. Również w Krzyżanowicach w XIII wieku były dwa konwenty, męski i żeński. Jednak Władysław Jagiełło, widząc małą liczbę mniszek w klasztorze, w późniejszych latach przeniósł zakonnicę do buskiego klasztoru. Wystawa Śladami buskich Norbertanek powstała dzięki uprzejmości księdza Tadeusza Szlachty z kościoła Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny, dzięki księdzu doktorowi Andrzejowi Jankowskiemu z parafii świętego brata Alberta w Busku Zdroju, jak również księdzu Stanisławowi Swobodzie z Krzyżanowic i siostrom Norbertankom z klasztoru w Imbramowicach. Oczywiście na zgodę wypożyczenia tych wszystkich zabytków sztuki sakralnej wyraził zgodę ksiądz dr Tkaczyk z Kurii Diecezjalnej w Kielcach. Bardzo jeszcze raz chciałabym wszystkich zaprosić tutaj do Buskiej Galerii Sztuki Willa Polonia, w tej części właśnie projekt Historia. Idąc spacerkiem z rynku, z miasta, tuż przy początku Alei Mickiewicza pod numerem 7 znajduje się nasz piękny, zabytkowy budynek Willa Polonia, gdzie wszystkich bardzo serdecznie zapraszam.